Ostatniego miałem.
Baryła, idź po Frugo. Idź, samo nie przyjdzie.
O, może przyjdzie.
Co podać?
No, Frugo?
Nie ma, wyszło. Idź po Frugo, zanim wyjdzie.
Tylko.
Podczas gdy inne dezodoranty tracą swoją świeżość, nowe Fa reaguje na temperaturę twojego ciała, tak jak kwiat na słońce, i uwalnia jeszcze więcej świeżości w stresowych sytuacjach.
Szczenie rośnie 12 razy szybciej niż dziecko, dlatego wymaga ono diety innej niż nasza. W przeciwieństwie do jedzenia domowego, Pedigree Junior zawiera właściwe proporcje wapnia i fosforu, niezbędne dla zdrowego rozwoju szczenięcia. Pedigree. Zdrowie każdego dnia. Zalecany przez Polskie Stowarzyszenie Dietetyków Weterynaryjnych.
Aksamitna biała skórka i miękkie, rozpływające się w ustach wnętrze o delikatnym smaku. Oto cały sekret mnicha. Smakowity pleśniowy ser, który skusi każdego.
Sekret mnicha pokusa na serio.
Jestem Witek Stawiarz.
Ten kot ma w sobie coś ekstra. Teraz nowa i jeszcze smaczniejsza karma Kitekat z dodatkiem jogurtu daje mu codziennie to ekstra coś. Kitekat, co za charakter.
Jakie jest życie? Jakie
Niesamowity! Nowy zestaw Simplus wyląduje u ciebie za fantastycznie niską cenę, a w nim aż 60 zł na twoje połączenia i SMS-y. Na dodatek ta Motorola ma radio i słuchawki.
Zamrażasz.
Gdzie idziesz?
Nasta to i.
Gdzie
Nasta doil.
Gdzie byłeś?
Nasta doil.
Baby! Baby! A wyjdzie!
Na stado! Na stado!
Wszyscy chodzą na Statoil.
Dla których warto zamówić wizję TV już teraz.
Powód drugi. HBO. Jeden z najlepszych w Polsce kanałów filmowych. Hollywoodzkie superprodukcje po raz pierwszy na małym ekranie. 130 filmów miesięcznie. 24 godziny na dobę. Wybór wersji językowej. Kupując wizję TV teraz, możesz mieć HBO nawet przez rok za darmo.
Idź do punktu sprzedaży lub zadzwoń 032 2007 111.
Ty, stary, widziałeś to?
Zamówić wizję TV już teraz.
Powód dziewiąty. Super oferta przedłużona do końca czerwca. Zamów wizję TV i skorzystaj. 8 opcji cenowych. Depozyt 0 zł. Aktywacja 0 zł. HBO 0 zł.
Idź do punktu sprzedaży lub zadzwoń.
Gawędzia.
Astra Classic. Zysk z każdej strony.
Nabierają. Ekstra tatuaże na podwórko i na plażę. O, banan, ale zabawa.
Tatuaż w każdej oznaczonej paczce chipsów i słodkich chrupek Chio. Zafix. Dobre pomysły, lepszy smak.
Jak
Odkryj prawdziwie grecką atmosferę w Pizza Hut i wygraj podróż do Grecji. Opa! Spróbuj, jak smakuje pyszna grecka pizza z soczystymi oliwkami, serem typu feta i świeżymi pomidorami. Zamów tradycyjne tzatziki i skosztuj lekkiej greckiej sałatki. Dodatkowo 50 tysięcy nagród, takich jak 25 wycieczek dwuosobowych Big Blue do Grecji. Opa! I oczywiście natychmiast do wygrania grecka pizza, pieczywo czosnkowe i wiele, wiele innych. Pizza Hut, tak jak lubisz. Kalioreksy!
I nie mogę usunąć tych plam.
Możesz, mam rozwiązanie. Rex.
Rex?
Tak, jest skuteczny i ma dobrą cenę.
Brzmi sprytnie.
To jest sprytne. Rex usuwa nawet takie plamy i nadaje praniu lśniącą biel. I co, czy obiecuje zbyt wiele?
Ojej, nigdy wcześniej nie było tak lśniąco białe. Naprawdę jest skuteczny.
I ma dobrą cenę.
To sprytne.
Rex. Sprytny sposób na pranie.